Na rynku w Gnieźnie zorganizowano zbiórkę makulatury. W zamian za nią, a trzeba było przynieść ze sobą minimum trzy kilogramy papieru, wydawano sadzonki drzew i krzewów.
Akcja mi się bardzo podoba. Często z dziećmi właśnie segregujemy śmieci i makulaturę oddajemy też do nas, do, na wysypisko śmieci, że tak powiem. Więc to jest fa- fajna akcja i, i cieszymy się, że możemy brać w niej udział.
Za dużo jest makulatury w naszym otoczeniu?
No myślę, że tak. Nie tylko makulatury, ale też i plastiku, nie? Więc na pewno.
Kwiatek w prezencie przyda się?
Bardzo, bardzo. Mamy duży ogród i, i właśnie chętnie, chętnie gdzieś go posadzimy. Będzie nam przypominał o tej akcji.
Dzisiaj na rynek zaprosiliśmy mieszkańców Gniezna i nie tylko, którzy mają u siebie makulaturę i chcemy w zamian za tą makulaturę, którą nam dzisiaj przyniosą, chcemy ich obdarować sadzonkami drzewek lub krzewów ozdobnych. Jak na razie idzie nam bardzo dobrze, ponieważ już jeden kontener został wywieziony, trzy tony makulatury zebraliśmy, więc to jest dobry wynik. Tak może nie ma takiego dużego ruchu jednorazowo, natomiast od dwunastej godziny to jest dobrze. I za to dajemy drzewka, sadzonki drzewek liściastych, iglastych, mamy ładne takie krzewy ozdobne. Chętnie, chętnie ludzie to biorą i myślę, że posadzą no, w najbliższych dniach w swoim ogrodzie.
Akcja jest potrzebna, jest kontynuowana u nas corocznie i myślę, że coraz więcej osób skorzysta z okazji i trochę wyczyści swoje domy, piwnice, garaże, ale jednocześnie będzie pamiętało w przyszłości o tym, że nie śmiecimy, a po prostu możemy ten odzyskać ten materiał, który jest nam potrzebny do recyklingu. Mówimy o tym, o tych papierach. Przecież jeden kontener już trzy tony pojechał, teraz drugi uzupełniamy, a jeżeli w zamian za to można jeszcze dostać e, jakieś drzewko, a więc jest jakiś ekwiwalent za to, że się tutaj ten materiał przyniosło, e, to myślę, że to wspaniałe. Ja dziękuję przede wszystkim z tego miejsca wszystkim, którzy się włączyli, a więc Polski Klub Ekologiczny, bo na nich zawsze można liczyć, e, nadleśnictwo nasze gnieźnieńskie, uczniowie szkół, przedszkoli. Wspaniale, że możemy się łączyć, ale najważniejsze jest to, że ta myśl ekologiczna, że to, że należy segregować, że należy dbać o, o nasz, nasz świat, jest u coraz młodszych mieszkańców naszego miasta, pojawiającą się w głowie. Oni wiedzą, ja tutaj zawsze wspominam przedszkole numer dziewięć, które jest zawsze w takich akcjach obecne i z tego miejsca kłaniam się wszystkim nisko tym, którzy po prostu przyczyniają się do krzewienia tej ekologicznej myśli, że musimy wspólnie dbać o nasz świat.
Dzieci ze szkoły podstawowej numer sześć rozdawały mini pakiety z ziarnami, którymi można karmić ptaki i tłumaczyły, gdzie należy to robić, a gdzie tego robić nie powinniśmy.
Karmimy ptaki w zimą. E, nie wolno karmić e, chlebem, karmimy ziarnami. Dokarmiamy specjalnymi ziarnami dla ptaków, a chlebem nie można karmić, ponieważ bardzo im on szkodzi.
Ważną sprawą jest też to, gdzie możemy dokarmiać ptaki, ponieważ na płycie nie powinniśmy dokarmiać ptaków.
Co to znaczy na płycie?
Na przykład tutaj na rynku, na kostce.
Ptaki najlepiej dokarmiać słonecznikiem, kukurydzą i ziarnami zbóż albo pokrojonymi w kostkę, ale nie osolonymi warzywami. I do tego wszystkich oczywiście zachęcamy.